No cześć, witajcie w popołudniowej sesji magnetycznego. Na blacie mam już rozłożoną tą stację meteo, którą tutaj miałem do zajrzenia. Musiałem to rozkręcić. Sprawdziłem sobie, baterie są w porządku, ale tutaj kiedyś już pewnie jakaś bateria wylała, bo tutaj raz, że jest to skorodowane, widzicie, od rozlania się baterii i wygrzana płyta. Poza tym okładzina wyświetlacza tutaj dziwnie odchodzi. Z tej strony to widać, o, także stacja meteo jest pewnie leciwa. Ja sobie zajrzę, odkręcę sobie tą płytkę. Tutaj jest 4 śruby i tutaj jest 4 śruby i zobaczymy, co tam w trawie piszczy w tym wszystkim. No bo jakaś przyczyna tego jest, że to nie działa. Także zobaczmy tam, no bo tutaj ta stacja mnie po prostu wstrzymuje, bo tu mam też poważniejsze rzeczy, które muszę zrobić, ale obiecałem, więc zaglądam tutaj i ewentualnie, jeżeli coś będzie mało skomplikowanego, nie wymagało dużo czasu na naprawę, no to zrobimy najwyżej, odłożę na chwilę, a zajmę się innymi rzeczami, które muszę zrobić szybciej, bo naprawdę w tym tygodniu jest dosyć ciasno na pracowni magnetycznego. No i niestety trzeba się spinać. Także co? Miłego popołudnia Wam życzę, a ja biorę się do roboty.